Nazywam się Socjotechnika Nadodrzańska. Jestem osobą karaną. Dziś mija równe czternaście lat, odkąd w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej zapadł prawomocny wyrok na moją osobę. Historia mojej niedoli zaczyna się w momencie w dwa tysiące siódmym roku, dokładnie pierwszego października, a właściwie trochę już po nim, kiedy to poszłam do Wyższej Szkoły Zarządzania i Finansów we Wrocławiu. Jest to nie uczel-, uczelnia niepubliczna była to i istniała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a została zlikwidowana w dwa tysiące dwunastym roku i jak widać jest to uczelnia nieistniejąca na szczęście już. Moja historia zaczyna się w momencie właśnie pierwszego października dwa tysiące siódmego mogłabym nazwać to, więc jakby to powiedzieć, czas nie leczy ran, nie przyzwyczaja nas także do bólu, czas uczy także jak radzić sobie. Wiecie, kim jest W S I F? W S I F wytoczył mi proces w dwa tysiące dziewiątym roku, dokładnie dwudziestego pierwszego grudnia. I od tamtej pory uczę się żyć na nowo. Uczę się żyć jako osoba karana, skazana prawomocnym wyrokiem i nie mogę się z tego wykiełznać, jakby to powiedzieć, wykaraskać, bo po prostu ciągle się to za mną ciągnie, jakby to powiedzieć. I no cóż, kupiłam sobie czarny ciągnik i to się za mną ciągnie. Co zatem nakłoniło mnie do tak trefnej uczelni pójścia, która wytoczyła mi proces dwa lata później? Oczywiście głupia reklama w gazecie, bo kiedyś nie było takich kanałów komunikacyjnych w tamtych latach, gdzie internet mógł mieć każdy, więc jakby to powiedzieć, między innymi takie głupie reklamy sobie wyświetlali.
Hop, hop, góralu! Czy jesteśmy na dobrej drodze na szczyt?
O Z W Sapry! W Wyższej Szkole Zarządzania i Finansów każdy szlak prowadzi na szczyt!
Wyższa Szkoła Zarządzania i Finansów we Wrocławiu zaprasza do studiowania na najlepszych kierunkach. Zarząd
Tak, w dupie za przeproszeniem, sorry za zwrot, ale naprawdę. Ja pamiętam, jak ja wspominam te czasy. Do dzisiaj nie mogę znaleźć miejsca w życiu, bo jestem osobą karaną. Do dziś nie mogę żyć jak człowiek, bo jestem osobą karaną. Nie mogę znaleźć pracy, bo jestem osobą karaną. Nie mogę nawet związku założyć, bo kto by normalnie się z kryminalistą chciał zadawać, jakby to powiedzieć. Przyjaciół też nie mam, jakby to powiedzieć, więc Mam tylko moich fanów i ten kanał na YouTube i moje blogi, a nic więcej mi nie pozostało, jak tylko i wyłącznie tworzyć dla tych przyszłych pokoleń, żeby przyszli ludzie w przyszłości zastanowili się, zanim sięgną po karę, jakby to powiedzieć, za co byłam karana, za, nieważne za co, ale zaraz wam powiem. Oto za co byłam karana. Wiecie, że ten człowiek tutaj, oto jest policjant Andrzej Eł, a ta kobieta wytoczyła mi proces za groźby karalne po śmierci swojego męża Mieczysława S. Nic nie mam przeciwko tej kobiecie, jak i ta kobieta po prostu, jakby to powiedzieć, no cóż. Moje życie właśnie te dwie osoby zrujnowały, jakby to powiedzieć. Jestem przegrańcem życiowym, ale walczę każdego dnia, o każdy dzień. Walczę o każde normalne swoje życie. I dziś mija równe czternaście lat od czasu, gdy te dwie osoby mnie sądziły. Idioci, którzy doprowadzili mnie do tego stanu, że jestem osobą karaną, yy, zwinęli się, ja im nie życzyłam jak najlepiej i po prostu ja wiedziałam, że oni prędzej czy później, jakby to powiedzieć, zrujnują się i nawet adwokat mi kiedyś mówił, że kiedyś podchwycą to media i jakby to powiedzieć, ale nie mówili nigdy o moim procesie, to jest zawsze czarna strona W S B i w S I F-u powiem, yy, Wyższą Szkołę Zarządzania i Finansów we Wrocławiu yy, przejął Wyższa Szkoła Bankowa, teraz się nazywają wielce Merito Wrocław i jakby to powiedzieć, to są chorzy ludzie na umyśle. Kadra została tam ta sama, jakby to powiedzieć i cóż powiedzieć, ja jestem osobą zrujnowaną. Nie wiedzieć czemu, ale strona w S I F-u jest ciągle aktywna. Nie wiem czemu, ale to jest stan na chwilę obecną i jakby to powiedzieć, ta strona działa na zasadzie archiwalnej, bo to jest z web archive kropka org, ale po prostu ta strona jeszcze jest czynna, więc jakby to powiedzieć, nie wiem czemu, ale ludzie ci jeszcze są ciągle, jakby to powiedzieć, tacy żywi, jakby to powiedzieć, a proces jest jakby wydarzył się dzisiaj, a nie te czternaście lat temu dla mnie. Wiecie, co wam powiem w zaufaniu? Twórcą Wyższej Szkoły Zarządzania i Finansów we Wrocławiu był nikt inny jak chwalący Jahwe, czciciel Jahwe, Jehudim, czyli Jude Adam, urodzony dwudziestego siódmego czerwca. Nieważne skąd to wiem, nieważne co ja czuję, ważne jest to, że mnie zniszczyli Żydzi i masoneria, którzy rządzą światem, a jakby to powiedzieć, człowiek taki jak oni mają władzę w Polsce, więc jakby to powiedzieć, a że ja jestem podobna do Niemki, to nie moja wina po prostu, że mam taki typ urody nordycki, więc po prostu jakby to powiedzieć, no cóż, zniszczono mnie, ale ja mogę powstać z ziemi i powiedzieć światu, co mnie spotkało.
Kobieta ta mnie także sądziła, widać tu wszędzie jej twarze i jakby to powiedzieć, kobieta ta razem z Wyższą Szkołą Zarządzania i Finansów we Wrocławiu oskarżała mnie między innymi o to, że jestem taka, jaka jestem i w ogóle nie pasowało to im. Myślę, że jestem biednym dzieckiem, które łka o miłość, ale tak naprawdę nie wiedzieli oni o tym, że oni są puści jak balon, jak bęben, a tak naprawdę jestem człowiekiem bardzo wartościowym i znam swoją wartość i nie pozwolę sobie, żeby ktoś mnie w ten sposób obrażał, jak oni mnie obrażyli i poniży, poniżyli, po prostu jakby to powiedzieć. Ale no cóż, życie się toczy dalej mimo wszystko. A wiecie, co wam powiem w tajemnicy? Mój brat zakochał się w tej tu oto kobiecie. O, proszę bardzo. W Agnieszce też się zakochał. Nie wiem, co on w niej widzi, za przeproszeniem. No nie wiem, jest <laughs> zastępczyni żony mego brata, ale jaja. Na sam koniec tej ukrytej prawdy powiem tak. Nieważne jest to, ile przeżyje człowiek, ważne jest to, że człowiek w ogóle żyje i udało mu się przeżyć to, co przeżył. Dziś może i jestem silniejsza i bogatsza o te, jakby to powiedzieć, doświadczenia życiowe, które spowodowały u mnie to, że dziś jestem jaka jestem. Ale pamiętajcie o jednym. Zanim sięgniecie cokolwiek, po kamień, po kija, po nóż czy cokolwiek, warto się zastanowić, czy chcecie być na moim miejscu, czy chcecie być jak ja osobą karaną, po prostu jakby to powiedzieć, czy chcecie żyć w tym świecie półświatku zwanym, czy chcecie mieć pseudonim nadany przez sąd, czy chcecie po prostu się identyfikować z tym światem przestępczym. Pamiętajcie o jednym, nieważne jest to, kim jesteście, ważne jest to, że dopóki jesteście czyści i jesteście na prawie, macie prawo być na tym świecie, bo tak jak mnie traktują ludzie, to naprawdę szkoda słów na to. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, wasza SocjoTechnika Nadodrzańska.